Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Finansista. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o rynku akcyjnym, konkretnie amerykańskim, a także o różnych danych i wskaźnikach, które pozwolą nam spojrzeć z szerszej perspektywy na giełdę w poszukiwaniu stosunku zysk-ryzyko, a także będą one stanowić niejako wartości bazowe, a także punkt odniesienia w ocenie prawdopodobieństwa. Takie podejście studzi nieco emocje rozgrzane poprzez doniesienia medialne i szum informacyjny. Jak pisał Nate Silver w Sygnał i szum w niniejszej książce, wielokrotnie już podkreślałem, że istotną cechą prognozy naukowej jest probabilistyczne podejście do prognozowanych wartości i tak właśnie postępujemy w inwestowaniu, opierając się na prawdopodobieństwie, a nie na pewności. I choć przeszłe dane czy też schematy nie determinują przyszłości, to stanowią one istotny wkład do formułowania prognozy, a więcej interesujących danych, a także dodatkowe researche na zamkniętej grupie, przede wszystkim w comiesięcznych raportach specjalnych z komentarzem rynkowym, z przeglądem po różnych aktywach, a także ze składem mojego portfela inwestycyjnego. Właśnie wczoraj taki lipcowy raport specjalny został opublikowany na grupie, także umieszczam wszystkie swoje transakcje w ramach realizowanej strategii. Do grupy możesz dołączyć poprzez stronę Patronite, link znajdziesz w komentarzu, a także w opisie filmu. Dziś zaczniemy od sentymentu konsumentów, który jest publikowany przez Uniwersytet Michigan. No i możemy zobaczyć, że jesteśmy obecnie na historycznie niskich poziomach, a tak niskie poziomy na tym wskaźniku historycznie korespondowały z recesjami, jak chociażby podczas wielkiego kryzysu finansowego, finansowego w latach dziewięćdziesiątych czy też w latach osiemdziesiątych. I mieliśmy tylko jeden przypadek, kiedy tak niskie odczyty na sentymencie konsumentów nie oznaczały recesji i było to podczas korekty rynkowej w dwa tysiące jedenastym roku. Natomiast co ciekawe, bardzo niskie wskazania sentymentu konsumentów, oprócz tego, że współwystępowały razem z recesjami, to często oznaczały bardzo dobre momenty zakupowe na rynku akcyjnym i bardzo dobrze widać to na tym wykresie, gdzie mamy porównanie jasnym kolorem niebieskim indeksu S and P pięćset i ciemnym kolorem niebieskim właśnie wskaźnika Uniwersytetu Michigan i widzimy, że kiedy obserwowaliśmy dołek właśnie na wskaźniku sentymentów, no to korespondowało to właśnie z dołkami, bądź było to blisko dołków na S and P pięćset, tak było w dwa tysiące jedenastym roku podczas dołku kryzysu finansowego w roku dziewięćdziesiątym czy też w roku osiemdziesiątym.
Natomiast wracając jeszcze do sentymentu konsumentów, warto wspomnieć o ważnej rzeczy. Otóż kiedy dziś wielu mówi o nadchodzącej głębokiej recesji, tak naprawdę sentyment konsumentów nie idzie w parze razem z rynkiem pracy i z kolei bardzo dobrze to widać na porównaniu tych wykresów, gdzie kolorem złotym został dodany wskaźnik obrazujący ilość wniosków o zasiłki dla bezrobotnych. I co ciekawe, w poprzednich przypadkach, kiedy mieliśmy do czynienia z pogorszeniem się, ze znaczącym pogorszeniem się nastrojów konsumentów, korespondowało to zarazem ze wzrostem właśnie ilości zasiłków, wniosków o zasiłek dla bezrobotnych. Prześledźmy sobie, zobaczmy chociażby rok dwa tysiące siedem dwa tysiące dziewięć. Mamy tutaj zdecydowany spadek tego wskaźnika sentymentu konsumentów i zarazem wzrost ilości wniosków o zasiłek dla bezrobotnych, czy też rok dwa tysiące dwa tysiące jeden, podobna sytuacja, spadek sentymentu konsumentów, wzrost ilości bezrobotnych, tak samo rok osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, także spadek sentymentu, pogorszenie się zdecydowane nastroju konsumentów, a zarazem wzrost ilości bezrobotnych, czy chociażby rok siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt, bardzo podobna sytuacja, spada nam wskaźnik Uniwersytetu Michigan i rośnie ilość bezrobotnych. Natomiast dzisiaj mamy do czynienia z pozytywną korelacją, co oznacza, że spada nam wskaźnik sentymentu konsumentów, ale spada nam również właśnie ten wskaźnik tak zwany jobless, jobless claims, czyli właśnie ilość bezrobotnych, co nie było charakterystyczne dla poprzednich sytuacji. Co zatem wpływa na tak negatywny sentyment w dzisiejszych czasach? Bez wątpienia jest to inflacja i to z kolei będzie widać na tym wykresie, tym razem kolorem złotym zaznaczony jest wskaźnik inflacji C P I U S A. No i widzimy, od kiedy inflacja ta wystrzeliła praktycznie od maja dwa tysiące dwudziestego, wkrótce mieliśmy znaczące pogorszenie się właśnie nastrojów wśród konsumentów i świetnie pokazują to lata siedemdziesiąte. Tam właściwie mieliśmy trzy bardzo wyraziste przypadki, gdzie właściwie dołki na właśnie wskazaniach Uniwersytetu Michigan, na tym sentymencie konsumentów pokrywały się zarazem z pikiem, ze szczytem inflacyjnym. Zobaczmy rok sześćdziesiąty dziewiąty. Mamy tutaj pik na inflacji, chwilowy szczyt na inflacji i zarazem mamy blisko właśnie dołek na sentymencie konsumentów. Podobnie jest to w roku siedemdziesiątym czwartym oraz w roku osiemdziesiątym. Świetnie to widać, a zarazem kiedy obniżała nam się inflacja, kiedy mieliśmy wyraźnie opadający trend na inflacji C P I, mieliśmy odbicie, jeśli chodzi właśnie o sentyment konsumentów i zdecydowaną poprawę nastrojów. Zatem poprawa wśród konsumentów, wśród nastrojów konsumentów może oznaczać bardzo dobre środowisko i taki ciekawy stymulus dla rynku akcyjnego, bowiem jeszcze raz, jeśli wrócimy na porównanie z indeksem S and P pięćset, przypomnijmy sobie dołek na wskaźniku University of Michigan, dołek na S and P pięćset jedenasty, dwa tysiące ósmy, dziewięćdziesiąty czy też osiemdziesiąty rok. Świetnie to widać, natomiast kiedy mieliśmy do czynienia już z poprawą tego sentymentu konsumentów, korespondowało to ze wzrostami na rynku, na rynku akcyjnym. Zatem poszukujemy niewątpliwie tego szczytu inflacyjnego, a następnie opadającej inflacji. Czy jest to obecnie prawdopodobne? Otóż coraz więcej danych na to wskazuje. Jeśli teraz przyjrzymy się chociażby na five-year break-even inflation rate, która wskaźnik, który wcześniej wyprzedził nam odczyty na inflacji C P I, czyli zobaczmy, najpierw mieliśmy do czynienia ze zdecydowanym wzrostem no właśnie na tej, na tym wskaźniku break-even, a dopiero później wystrzał inflacji C P I. No to jeśli będziemy mieli do czynienia z powtórką tej sytuacji, e, powinniśmy mieć do czynienia z e, opadającą inflacją C P I, bowiem zobaczmy, od kilku miesięcy właśnie ten wskaźnik break-even inflation rate jest w trendzie opadającym. Idąc dalej, jeśli spojrzymy na deflator P C E, czyli preferowany przez Fed miernik inflacji, również mamy do czynienia z trendem spadkowym. Trzeci miesiąc z rzędu właściwie są to coraz niższe, e, odczyty właśnie pod kątem tego, e, deflatora, na który Fed zwraca uwagę. Na tym z kolei wykresie mamy zaprezentowany indeks Global Supply Chain Pressure Index, pokazujący właśnie presję wywierają na łańcuchy, mm, dostaw na świecie. No i, e, co prawda jesteśmy jeszcze daleko od takich przed, przedpandemicznych poziomów, natomiast też od kilku miesięcy mamy do czynienia z wyraźnym trendem spadkowym, co mogłoby wskazywać na to, że ta presja na światowe łańcuchy dostaw po prostu ulega obniżeniu. Tutaj z kolei Baltic Dry Index, a więc indeks obrazujący zmianę cen frachtu morskiego, także zobaczcie, jesteśmy sporo poniżej tego szczytu właśnie na tym wskaźniku, a także znajdujemy się w trendzie spadkowym. A na tym wykresie mamy indeks samochodów używanych i zobaczcie, także po takim historycznym szczycie obecnie znajdujemy się właściwie na poziomach dużo poniżej takich standardowych, standardowych wskazań właśnie na Manheim Used Car Index, co również może być pewnym rodzaju, e, prognostykiem. I na koniec jeszcze mamy tutaj niezrealizowane zamówienia w ważnych stanach U S A i również możemy tutaj, mm, zobaczyć na czerwcowe odczyty, jesteśmy dużo poniżej szczytu, e, właśnie na tym wskaźniku, co pokazywałoby, że faktycznie ta presja na łańcuchy dostaw ulega, e, obniżeniu.
Czy zatem te dane sprawiają, że już wkrótce możemy mieć do czynienia z końcem problemów gospodarczych? Z pewnością nie i czeka nas jeszcze wiele zawirowań. Natomiast rynek akcyjny nie potrzebuje idealnej gospodarki po to, aby rosnąć i akcje często odbijają w fatalnych nastrojach, po prostu wyceniają wcześniej negatywne wydarzenia i być może spadek S and P pięćset do minus dwudziestu czterech procent wycenił techniczną recesję. Natomiast czy dołek mamy już za sobą? Tego nie wiemy, nie sposób tego przewidzieć. To zawsze wiadomo jest po długim czasie, zatem ja nie próbuję tego robić, tylko koncentruję się na długoterminowej strategii alokacji aktywów do portfela i w mojej ocenie na wielu aktywach obecnie po tych przecenach i biorąc pod uwagę dane, które dzisiaj rozpatrzyliśmy, także inne dane, inne wartości bazowe, które służą nam do oceny prawdopodobieństwa, uważam, że obecnie na wielu aktywach mamy do czynienia z bardzo ciekawymi momentami zakupowymi o atrakcyjnym stosunku zysk-ryzyko i jednym z takich aktywów są chociażby długoterminowe obligacje U S A. Mamy tutaj do czynienia z historyczną przeceną blisko czterdziestoprocentową, a także z historycznym niedowartościowaniem, chociażby patrząc na miesięczny, bardzo reprezentatywny wskaźnik, w tym przypadku wyprzedania R S I. Zatem moim zdaniem, właśnie biorąc pod uwagę, rozważając scenariusz taki dezinflacyjny, a wkrótce potem być może odwrócenie narracji Fedu, amerykańskiego banku centralnego pod kątem zacieśniania polityki monetarnej, zwłaszcza jeśli będą napływać słabsze dane gospodarcze, a takie słabsze dane gospodarcze już nadpływają, chociażby Atlanta Fed G D P Now, który prognozuje niejako odczyty P K B za kolejny kwartał, wskazują w tej chwili wartości ujemne, czyli faktycznie, że moglibyśmy mieć do czynienia z techniczną recesją. O tym dowiemy się pod koniec tego miesiąca. Warto to również obserwować. Natomiast moim zdaniem, jeśli chodzi właśnie o aktywo, obligacje długoterminowe, mamy ciekawy stosunek zysk-ryzyko, zatem zamierzam zwiększy-, zwiększyć ekspozycję na tym aktywie w ramach ustalonej wagi w portfelu. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek okazał się pomocny i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach kanału Finansista. Wiedza, która procentuje.